Najtrudniejsze zadanie za nami, ale jedziemy, powiedzmy, jak wyglądały te ostatnie dni, tygodnie, bo sytuacja zmieniała się chyba jak w kalejdoskopie.
No tak, w piątek no, sytuacja była, mówiąc szczerze, dramatyczna, ale no, powiedzmy, że ostatnią deską ratunku, zwrócenie się tutaj do pana marszałka, pana Józefa Gawrona, gdzie rozmowy trwały też wcześniej, no pozwoliłem sobie, że tak powiem, zaryzykować też tym telefonem, a nawet tutaj można powiedzieć spotkaniem, ponieważ no, dowiedziałem się, że pan wicemarszałek przebywa w Centrum Sztuki Mościce, gdzie też tam się udałem i z pomocą, z pomocą pana dyrektora Maćka Aleksandra udało mi się szybko e, pana marszałka tam złapać i no, poprosić e, o ratowanie tarnowskiego żużla. Spotkało się to z szybkim i przychylnym, e, i przychylnymi działaniami pana marszałka, gdzie od razu uruchomił telefony w danym momencie i no, było to, można powiedzieć, praktycznie niemożliwe do zrealizowania, ale na całe szczęście się udało.
Co teraz? Te, te ostatnie dni i godziny przed sezonem na czym jeszcze będą polegały, bo rozumiem, że też ta niepewność i niestabilność sytuacji uniemożliwiała Wam pewnie działanie tak już takie organizacyjne i przygotowawcze do sezonu.
Tak, na, można powiedzieć, że teraz dzięki odwołania drugiej kolejce i przełożenia jej na dwudziesty pierwszy zyskaliśmy też jako klub na czasie. Będziemy teraz, jeśli chodzi o moją osobę, udawać się do wszystkich okolicznych firm i prosić o wsparcie, bo no, finanse jeszcze nie są spięte tak w stu procentach, więc każda pomoc jest dla nas teraz ważna.
No właśnie, przewijały się tak naprawdę przeróżne firmy, spółki Skarbu Państwa, e, prywatni przedsiębiorcy z Tarnowa, z Krakowa. E, Czy ta pomoc e, praktycznie w pełni, mam na myśli tutaj województwo małopolskie, wypełnia tę tę lukę?
W dużej, w dużej części tak, ale no, prowadzimy intensywne rozmowy tutaj z potencjalnymi partnerami. Nie ukrywam, że bardzo ciężko mm, było tutaj rozmawiać z firmami, gdzie e, zarząd każdej z firm przede wszystkim miał też taką niepewność, że mm, zadawał pytanie przede wszystkim, czy wystartujemy w stu procentach, czy jedziemy. Medialność też nam tutaj za bardzo nie pomogła, ponieważ dużo artykułów się o nas e, rozpisywali dziennikarze, że jest ciężko i tak dalej. No, na całe szczęście jedziemy, to jest najważniejsze i miejmy nadzieję, że wszystkie rozmowy, które teraz prowadzimy i też które będziemy na pewno prowadzić, bo będziemy rozsyłać oferty do wszystkich jeszcze firm, na ile to jest możliwe i prosić o wsparcie, no pozwolą nam to wszystko sfinalizować i miejmy nadzieję, że sportowo się obronimy tak, że awansujemy do ligi wyżej, a potem e, będąc już, odbijając się od tego dna, bo tak określam tutaj tą ligę, w której jesteśmy, już nam pozwoli to też marketingowo urosnąć jeszcze wyżej. A no, moim zdaniem miejsce Tarnowa to na pewno nie jest ta liga, w której obecnie jesteśmy.
Mhm.
Sponsor tytularny?
Rozmowy trwają, decyzje z firmy, z którą prowadzimy rozmowy, będą po świętach.
Sytuacja, e, może no.
E, Cele na ten sezon, biorąc pod uwagę sytuację, w której, z której, z której zaczynamy, e, czy jednak te najwyższe cele, jakie były stawiane e, przed sezonem, są podtrzymywane?
Mhm. Tak, to znaczy mając taki skład, to nie wyobrażam sobie, żebyśmy mieli jakiekolwiek inne założenie niż sportowy awans.
E, Zawodników ciężko było przekonać jeszcze w tych ostatnich dniach, żeby jeszcze byli cierpliwi.
<laughs> Bardzo ciężko.
Czyja w tym zasługa?
Jest dużo osób pomagających, naprawdę takich e, też bezinteresownych, które w tym trudnym okresie e, no też dawały, że tak powiem, taką siłę e, działania. Jest tych osób dużo. No wszystko się udało, więc jesteśmy dobrej myśli, że ten sezon będzie wzorowy.
A to, a to jest tak, że zawodnicy poczekają jeszcze, bo rozumiem, że przelewy teraz się przesuną przez te święta, więc yy, takie gwarancje im na ten moment wystarczą, bo czytało się różne i spekulowało, że mają deadline przed świętami i...
Mm, no, to znaczy, że mając e, na uwadze takiego partnera jak województwo małopolskie, także no powiedzmy, że ten partner jest na tyle wiarygodny, że no, no nie ma innej tutaj możliwości, zakładając, że tych pieniążków by zawodnicy nie otrzymali. Także no dzięki właśnie, dzięki wsparciu takiego partnera, który no, no swoją marką i renomą sam od siebie świadczy, że będzie bezpiecznie.
Wielu kibiców nie wyobrażało sobie tarnowskiego żużla bez grupy Azoty. Wydaje się, że, że ten sezon będzie odfajkowany na zielono finalnie.
E, Miejmy nadzieję, że sytuacja Grupy Azoty, czego bardzo tutaj jako w imieniu klubu życzę poprawy finansowej i miejmy nadzieję, że sytuacja tam zmieni się tak szybko na dobrze i tak szybko wrócą do wspierania naszego tarnowskiego żużla z powrotem.
Wiemy, że Jaskółcze Gniazdo jest całe okrojone w emblematy Grupy Azoty. Co w takim razie, kiedy w tym sezonie nie ma tego wsparcia?
To znaczy, hmm, Grupa Azoty całkowicie nie zniknie, jeśli chodzi o nośniki reklamowe, dlatego że piłka nożna ma jeszcze ważną umowę z Grupą Azoty, także jeżeli kibice będą widzieć te nośniki, to są to związane tylko z umową piłkarzy.
Mhm.
Super, dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Powodzenia.